Witamy, widzowie. Gabryś ma złego omena i robimy raida.
Zły omena. Najazd, o kurde. Tarczy nie mamy. I villagerów pozamykać.
Nie mamy tarczy! Masz żelazo?
Nie, w bazie było.
Ja mogę powiedzieć do bazy. Ty pilnuj, ja biegnę do bazy.
No dobra. Villagerzy, to patrzcie, nie tutaj pogaduchy się oglądacie. Do bazy.
Biegnę po tarczę.
Kurde, jest, jest.
Jest?
Jest.
Lecę.
Jest, szybko.
Zrobię tarczę. Mamy drewno?
Ej, chłopie, to lepiej pomóc.
Czekaj. No odejdź.
Kurde.
Mamy drewno.
Tej tarczy. Nie rób tej tarczy, bo...
Czemu ty ich brałeś do środka?
Co?
Czemu ty ich brałeś do środka?
Jeszcze moby mnie atakują.
Lecę. Robię tylko tarczę.
Kurde, tutaj jest, ja do villagerów.
Lecę.
O kurde, jest w tym. O kurde, to jest ten.
Gruby?
Kurde.
Lecę, mam tarczę. <laughs> Gonią za tobą. Ja go zabiję. Dobra.
Dobra, jeden emerald, ale to mocno, mam 2,5 HP. Daj tarczę mi, daj tarczę mi. Daj, daj, daj tarczę, daj tarczę, daj tarczę.
Oni muszą się zamknąć w jakimś budynku. Tu! Biegnie!
No widzę, widzę.
Au!
Dobra, o, emerald, kolejny najazd.
Puser...
I dewastator, chłopie.
Dobra. Co jest?
Będzie pewnie niedługo dewastator.
O nie. Okej. Ile już filmik trwa?
O, idą, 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 idą.
Gdzie? Skąd? Stąd? A! Gruby!
Dewastator. Ej, dewastator, dewastator.
Wiem, morduję ich.
Ja dewastator, ale muszę uciekać.
Ja zamorduję tych małych i ci pójdę pomóc.
Dawaj go. Bo on jest na ogonie zrobiony, bierz go.
Dobra. Udało się! Mamy filmik na jutro.
Gary, on dostał Gary kuszę.
Żyje twój set?
No, tylko bania tak nie żyje.
Okej, czekaj. Ja oswoję tego konia i go bierzemy do bazy.
GG. Którego?
Tego. Ej, on ma dodatkowe dwa serduszka, nieźle.
Ej, to ja ty nie wrócić do bazy.
Nie. On ma na imię Stefan. Trzeba mu zrobić zagrodę.
Nie, nie, to nie jest Stefan, to jest Zbychu.
Zbychu, dobra. No człowieku!
O.
Dawaj go, ja mam siodło.
Dobra, to daj, ja mu założę.
Nie.
Tak, dawaj.
Złaź.
Nie, ty masz psa.
Idę tamtego oswoić.
Ty masz psa.
Zejdź z niego!
Nie zwierzęta. Ale ty masz psa, a ja nie mam żadnego zwierzęcia.
No to trzymaj.
No. O, a ten ile ma HP? A ten ma tyle. Ej, ja jeszcze mam dla Zbycha tą zbroję diaksową.
No to Zbychu, a mój... I mam pieska jeszcze. Dobra, no to mamy filmik na jutro, bo jest limit wypuszczania. Ale czekaj, jeszcze coś zróbmy, bo ten filmik trochę krótki. Mogę go zmienić w shorta po prostu.
No to dobra. To zmienię shorta.
<laughs> Proste, zmienię w shorta.
Dobra, mój, ale muszę wziąć tą linę od lam.
No, w sumie możemy te lamy wywalić, bo one po prostu mi przeszkadzają.
Nie, zostawimy je.
Co?
Zbychu.
Są 3 lamy w naszym domu.
Ej, patrz, jak się ładnie Zbychu prezentuje.
No. Pięknie, mamy ozdobę. Czekaj, jeszcze mam jeden. Mam jeszcze jeden. Gdzie powiesić?
Nie wiem.
Nad drzwiami, tu.
Nie wiem.
Proszę.
Ej, no to co, no to może zmienię to w shorta. Ej, a ile on trwa?
5 minut? No, 5:40.
Nie, nie, muszę...
5:50.
Nie, to ma, nie, to długo, jak na shorta.
No właśnie, nie może być. Maksymalnie jest chyba minuta na shorta.
To nie wiem, no to co, to kończymy?
Zepchłeś mnie!
To nie ja.
Nie wiem, możemy w sumie jeszcze pójść coś porobić.
Nie, ale chyba już będziemy kończyć, widzowie.
No, nagraliśmy dzisiaj trzy filmiki dla was.
4.
Staramy się jak najwięcej filmików nagrywać, więc... No, czekaj.
Dziennie wypuszczamy ile filmików?
3 dziennie, więc...
No. Czyli jutro będziecie mieli 3, w niedzielę 3, w poniedziałek 3. Codziennie 3.
No. Bo się staramy jak najwięcej wypuszczać.
I może jakiegoś shorta do tego jeszcze.
No.
No to co? To kończymy?
No, czekaj, tylko powywalam śmieci do wody. Okej. Chodź, pójdziemy, zakończymy filmik w domu i muszę jeszcze miniaturkę zrobić.
Idę.
<laughs> Jaką by tu miniaturkę zrobić? O, zrobimy jak stoimy obok Zbycha. Zbycha, czy jak on ma na imię.
Zbycha, Zbychu.
No, obok Zbycha będziemy się stać. Dobra, czekaj, ja siądę na Zbycha i zrobię ten. A ty stań.
Ja będę stał tutaj.
Okej, czekaj, tylko F1 muszę.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Czekaj, <laughs> zakończę filmik.
O.
Nara widzowie, widzimy się na następnym filmiku.
No, nara.